Halo.
No witam.
Halo? Czekajcie, bo przycisk mam zły, sekundka.
Mhm.
Czy ty go w ogóle uczyłeś, jak zdawać?
A Karolina?
Czy ty go uczyłeś regulaminu?
Nie no.
Nie ja, tak, pytałem się.
Siedziałem z nim i się pytał o regulamin, to mu odpowiadałem, ale nie uczyłem go, jak zdawać.
Ta.
Ale Karolina cię za rączkę musi siedzieć trzymać, żebyś zdał?
Wczoraj przyszedłem z pastorkiem, dzisiaj przychodzę z Karolinką, a jutro przyjdę ze Stasiem, jak się nie uda.
Okej.
Ty, dobra, czyli z Karoliną będziecie na żywo odgrywać we dwójkę, okej.
<laughs> Jak na żywo? Ona nie słyszy was, nie będziemy nic odgrywać na żywo.
No to nie wiem, drugie słuchawki czy głośniki?
Co to regulamin?
No jestem.
Dawid.
No.
Dlaczego znajduje się regulamin na serwerze Roleplay Diables?
Żeby gracze przestrzegali wyznaczonych zasad i żeby rozgrywka była przyjemna.
Mhm. Według ciebie, który punkt regulaminu jest najważniejszy i dlaczego?
Według mnie najważniejszym punktem regulaminu jest toksyczność, żeby nie siać zbędnej toksyczności.
Dlaczego?
Ponieważ wprowadzanie negatywnej atmosfery może źle wpływać na rozgrywkę wszystkich dookoła graczy.
Dobrze, co to jest imersja?
A to było poszanowanie imersji, a nie co to jest imersja. Imersja to jest wczuwanie się w rolę. <laughs> I scenariusz, scenariusz, wczuwanie się w scenariusz, który jest ten.
Podaj mi Dobrze, Diables.
Mhm.
Podaj mi przykład, kiedy można kogoś przejechać samochodem.
No, żeby przejechać kogoś samochodem, no to musi być... Znaczy nie można na pewno z premedytacją chcieć kogoś, tak to powiem, przejechać. Może taka sytuacja się jedynie nadarzyć w momencie, kiedy na przykład, nie wiem, policjant ci wyskoczy i ty gdzieś tam przez przypadek próbujesz odjechać i kompletnie zagraci ci drogę. Oczywiście to na twoim zadaniem jest poszanować jego życie, ponieważ pojazd nie jest do tego, żeby wyrządzać obrażenia innym postaciom, tylko służy do przemieszczania się. Tak?
Mhm.
Może. Dobrze. Teraz wyobraź sobie sytuację.
Nie wiemy, czy tak, czy nie.
To?
Jest napad na jubilera i tam już trwa.
Mhm.
Jest inna grupa przestępcza, a ty wraz ze swoją grupą przestępczą chcesz to odbić. Powiedz mi, jaki jest adekwatny powód, żeby rzeczywiście komuś zaingerować w scenariusz i wjechać i przejąć ten napad.
To jest tak, ogólnie, jeśli nie znamy tej grupy, to docelowo nie powinniśmy tego robić, bo wtedy psujemy też innym po prostu odgrywanie na serwerze, ale jeśli jest to grupa, którą rzekomo znamy, ale nie powiem, jak ją rozpoznaliśmy, i są naszymi na przykład bezpośrednio wrogami, a nie ma jeszcze policji, to chyba rzekomo można spróbować im odbić ten napad na zasadzie na przykład jakiejś zemsty.
Okej, a czy jeżeli ktoś robi napad, a nie ma policji, to jest to już jakiś scenariusz roleplay?
No tak.
Jaki?
No to jest roleplay napadu, że już włamują się do danego obiektu, zaczynają tam albo chociaż, nie wiem, łamać zabezpieczenia, czy wiesz, zabezpieczać, tak to określę, łup.
Okej. I z kim oni ten roleplay odgrywają wtedy?
Ze sobą.
Okej. No dobra.
Dobrze. Drogi Dawidzie.
Aha. Jak powiesz, że za 24 godziny mam wrócić, to przecież już czytałem ten regulamin dzisiaj. Znaczy na żywca.
Słychać, słychać, no?
Czekaj, co?
Nic, nic. Myślę nad następnym pytaniem, wiesz? Żeby też ci zbyt ciężkich nie dawać. Powiedz mi, kiedy można nosić maski na serwerze?
No maski nosisz na serwerze, kiedy chcesz ukryć swoją tożsamość, czyli podczas jakiejś adekwatnej sytuacji, chociażby jakiegoś napadu, porwania, po prostu, albo chociażby kiedy się ukrywasz, no nie? Tak mi się wydaje, próbujesz gdzieś ten, za bardzo nie rzucać się w oczy, ale no to wtedy nie będziesz nosił maski, na przykład, nie wiem, z czaszką, tylko na przykład, nie wiem, założysz sobie torbę na głowę papierową. Bo to imersyjnie, jak nie patrzeć, też się trzyma tego, że mówisz, że jesteś taki brzydki, że się boisz po prostu pokazywać światu.
Dobrze, w jaki sposób odegrałbyś postać psychicznie chorą?
Byłbym chory psychicznie. <laughs> No. <laughs> No co, no to zależy, jaką chorobę chcesz mieć. Mówię dwubiegunowość.
Inaczej, jak widzisz poprowadzenie postaci, która jest psychicznie chora?
No tak jak North Kapel odgrywał.
Szybki timeline.
No tak jak North Kapel odgrywał. Mówiłbym, że mi się nie chce, że ciężkie jest to życie, że nic mi się nie chce, że jak coś mam zrobić, to mam potężny ból na twarzy. Najlepiej to bym nic nie robił, a jak już ktoś coś ode mnie chce, to pewnie robi mi to na złość i wiesz, no i tak docelowo, no i pokazywać, że jestem postacią tragiczną.
Mhm. A to był tragizm sytuacyjny, czy jaki w tym przypadku?
To byłby z romantyzmu, z niespełniony kochanek, który zakochałeś się w...
A to nie... Ale depresja to nie jest choroba psychiczna.
No to jest choroba psychiczna.
Nie no, jest.
Jest?
<laughs> Idziesz do psychiatry, żeby się leczyć z depresji.
Dobra. Dobra.
Kurwa.
Masz mnie tu.
O.
Sprawdzałem cię po prostu.
No, ale no wiesz, no to możesz na różnie zagrać. No, trzeba się liczyć po prostu z tym, że jak będziesz grał postać psychiczną, no to możesz też zostać ten, jak to się nazywa, pozbawiony wolności, ponieważ mogą też stwierdzić służby porządkowe, więc musisz się liczyć z tym, że postać, którą odgrywasz, może nagle okazać się, że kończy swoje odgrywanie, bo ma dożywotni zakaz pozbawienia wolności, no nie?
O!
Że jest jakiś przetrzymywana w zakładzie psychiatrycznym i te sprawy.
Dobrze.
Lepiej niż wczoraj, no.
Bo przeczytałem regulamin.
Dobra. Więc tak.
Jedziecie na napad w 6 osób i inna grupa wjeżdża wam bez żadnego powodu i was wszystkich roz... Co robicie?
Wyzywam mamusię. Nie no, przepraszam, żartowałem, taki żart sytuacyjny. Ale jak to w 6 osób? To jest tak, że pięcioosobowy jest limit?
No. Ale bardzo dobrze.
W sensie inaczej, ja powiem,
Ojejku, jaki inteligentny jesteś,
Jednak
czekaj, czekaj,
Dawid.
załapał, no.
czekaj, a ja ci teraz powiem drugą rzecz.
O!
I teraz uważaj. Ja docelowo pojechałbym 6 osób na napad z prostej przyczyny. Albowiem, iż gdyż ma się trzymać bardzo imersyjnie, teraz zachowań na serwerze, to w aucie najlepiej jakby były 4 osoby, a piąta osoba musi gdzieś to z nami podjechać, więc ta szósta osoba musiała podrzucić piątą osobę i zabrać tamto auto, więc jeśli ktoś by wjechał w momencie, kiedy jedziemy w 6 osób, to oznacza, że on w złym momencie spróbował mnie zaatakować, co spowodowało, że niestety nas było 6 i tamta osoba nie zdążyła się oddalić i ciężko nam było w tak krótkim czasie wyznaczyć, że jest nas 5 osób, które jest z tych 6.
No i złamałbyś limit.
Ale to nie ja bym złamał limit, jak ktoś mnie zaatakował. No przecież to nie jest zakazane na serwerze jeździć w 6 osób sobie po prostu.
No w 6 osób nie. Ale jeśli rozpoczynacie jedną akcję hostylną, to już jesteście w niej.
Mogłeś zamknąć mordę po prostu.
No, bez kitu, nie?
Nie no, ale ja rozumiem trochę, o co mu chodzi, no.
Tak, ja wiem, o co chodzi.
No bo chodzi o to, że czasami sytuacja, że ktoś ci auto podrzuca, czy coś, jakieś zamienia auto i wiesz, że to możecie się napotkać w tej samej chwili, no nie? A docelowo ta osoba potem nie bierze w tej akcji hostylnej udziału, tylko ci pomaga ci zorganizować tą akcję hostylną, przynajmniej tak mi się wydaje. Ale mogę się mylić oczywiście, no najwyżej za 24 godziny przyjdę. Człowiek uczy się na błędach.
Znaczy to zależy, w którym momencie w ciebie wjadą, no bo jak będziesz pod bankiem i wysiadasz, to oni widzą jakby, że jesteś pod bankiem i wiesz, i ten, no to wtedy już powinniście być w sztywną piątkę, nie? Ale jeżeli faktycznie jedziesz sobie przez miasto czy coś, to inna sytuacja.
Czy inaczej...
No tak, jeśli się jedzie i to jest zawsze, to jest sytuacja hostylna czy też agresywna. Jeśli do niej idziesz i jedziesz ją zainicjować, jeśli już została zainicjowana, to musi być limit 5 osób, że nawet podwiezienie samochodu jest uczestniczeniem w tym. Jeśli zostało już to zainicjowane, rozpoczęte, to szósta osoba nie może ci dowieść samochodu, nie może ci dawać informacji, bo bierze wtedy czynny udział w tym, co może się wydarzyć. No bo gdybyś nie miał tej szóstej osoby, nie miałbyś samochodu, gdybyś nie miał tej szóstej osoby, nie miałbyś tych informacji. Więc tutaj masz już przewagę nad innymi.
Okej.
A jeśli jeździsz w 6-7 osób i ktoś ciebie zaatakuje, to oczywiście masz prawo się bronić, bo to ich decyzja było, że zaatakowali liczną grupę, nie?
No. No tak.
Dobra. Jeśli chodzi o część regulaminową, więcej pytań nie mamy. Na chwilę wezmę tylko Smurfa i podejmiemy decyzję, jeśli chodzi o część regulaminową, dobrze?
Okej.
W sensie, słuchajcie, jak coś to ja mogę pójść, no przyjdę zaś jutro znowu. No ja się, no dobra, to już nie będę po prostu swojej mądrości głosił. <laughs>
Po prostu poczekaj, daj nam minutkę, dobra?
Dobra.
To ja zmutuję streama.
No.
Halo, halo?
Halo? Halo, Diables?
Halo?
Zrobimy scenki jeszcze, wiesz?
No.
Okej.
Zobaczymy, jak ci odgrywanie roleplayu idzie.
I co, rzeczywiście z Karoliną chciałbyś odegrać?
To?
No co?
No scenkę z Karoliną. Karolina by poszła do siebie i byśmy wam dali jakąś fajną.
Nie. Nie, Karolina nie chce. Karolina mówi, że nie chce. Karolina mówi, że ją głowa boli.
Dobra. To może tak. Pomyślmy nad dobrą sceną dla ciebie, Diables.
Mhm. Coś bez metagamingu bym poprosił.
Czemu?
No bo po co? Metagaming niedozwolony przecież, no ja tego nikt nie lubi.
Dobrze. Napadasz... Załóżmy, nawet ja ci odegram drugą część. Jesteś zrezygnowanym życiem człowiekiem, który jest pod wpływem substancji psychoaktywnych i przykładasz mi nóż do gardła. I chcesz mnie okraść ze wszystkich pieniędzy.
I to ja już teraz zaczynam, tak? Że jest mam nóż przy twoim gardle.
Go!
<clears throat> Dobra, wyskakuj z kasy, wszystko co przy sobie masz.
O co ci chodzi, człowieku?
Chodzi mi tylko o twoje pieniądze. Dawaj kasę.
Czy to jest nóż?
Tak, to jest nóż. Chcesz się przekonać?
Nie, nie. Ja nie mam żadnych pieniędzy.
Jak to nie?
Mam córkę na utrzymaniu, mam chorą córkę.
Jak to nie masz? Widzę, że portfel ci tam wystaje. Dawaj telefon tak to, dawaj telefon.
Córkę mam chorą. Ale nie będę mógł do córki zadzwonić, ona mieszka na drugim końcu kraju i ona jest leczona onkologicznie, ja nie będę miał pieniędzy na kolejny telefon.
Nic mnie to nie obchodzi, nic mnie to nie obchodzi, dawaj telefon. Wolisz zadzwonić do córki, czy już je spotkać córki? Dawaj kasę i telefon.
Nie rób mi tego, błagam cię, człowieku, błagam cię.
Czyli wolisz stracić życie?
Nie, nie zabierz mi to, masz wszystko.
Dawaj.
Proszę, zastanów się jeszcze nad tym.
No. Jak coś mnie tutaj nie widziałeś.
Nie.
To chyba tyle, no nie? Że już nie będę mówił, cześć, dzięki za telefon,
No chyba tyle.
Okej.
elo. Zostaw suba.
Może jeszcze coś innego.
<laughs>
Mogłeś to troszeczkę bardziej pociągnąć. Ja specjalnie próbowałem, żeby wiesz, żeby to nie było tylko, że wiesz, no szybko bierzesz telefon i robisz elo, nie?
Aha, no ja tak wiesz, no biorę pod uwagę, że może gdzieś policja być w pobliżu. Zazwyczaj taką mam sytuację, że policja gdzieś w pobliżu.
Aha, no ty immersyjny
No dobra.
No, widzisz.
świrze.
Widzisz?
Poczekaj. No dobra, jesteś hiszpańskim konfidentem i zauważyłeś, że ktoś zaparkował na linii pożarowej i dzwonisz na policję, żeby to zgłosić.
<clears throat> A, i teraz ten, że ja ten, tak?
No.
No, ty jesteś konfidentem, a Bully może być policjantem, co odbiera czy coś.
Dobra.
No to ty dzwonisz, nie?
Okej.
Wow.
<clears throat> Hola, amigo, hola, hola. Czy to dzwonicie do komendy tutaj stanowej?
Dzień dobry, Los Santos Police Department. W czym możemy pomóc?
Chciałem tutaj jako szanowany i porządny obywatel zgłosić, że jeden amigo tutaj zaparkował auto nie tak jak trzeba na liniach pożarowych i zakładam, że teraz nie będzie mogła tutaj żadna służba medyczna pomóc. Mogę teraz podać rejestrację samochodu.
Dobrze, spokojnie. Jak się pan nazywa?
Nazywam się Rico Gonzalez.
Dobrze, niech pan mi poda swój Social Security Number.
13.
Dobrze, 13, już chwileczkę wpisujemy. Jaka jest lokalizacja tego zdarzenia?
Lokalizacja zdarzenia się znajduje na przy Departamencie Sprawiedliwości po lewej stronie stoi tutaj samochód właśnie owego obywatela.
Ale z której pan strony tego budynku stoi, bo ciężko stwierdzić, czy lewa strony.
Wschodniej.
Ze strony wschodniej po lewej stronie, czyli patrzy pan ze strony wschodniej na budynek, czy jak?
Stoję, jestem plecami od wschodu do budynku.
Dobrze, wschód jest na plecach. Dobrze, rozumiem, rozumiem. Jakiej marki to jest pojazd?
Jest to Sentinel.
Dobrze, Sentinel. Numer rejestracji poproszę.
Numer rejestracji jest BR 2, 3, 5, 6, 7.
Przepraszam, halo, halo, stop.
Tak.
Poprosiłbym po angielsku. Również moglibyśmy oczywiście przetransferować pana do tłumacza, jeśli nie zna pan angielskiego.
I to ja bym poprosił tłumacza, bo ja nie pamiętam, jak było duo, tres, a nie pamiętam.
No, oczywiście, oczywiście. N, N, N. Hola, ¿cómo estás? Los Santos Policía Department.
Muy bien, muy bien. De números of tablicos A, S, 2, 3, 1, 5, 6, 7, 9, 8.
Sí, sí, entradas, entradas. Entradas, policías números.
Momento, por favor. No.
¿Dónde está el auto?
Telefon się rozłączył.
¿Puedes decir algo? Halo?
Si, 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 si.
¿Puedes oírme?
Los Santos, Los Santos.
Si, si.
Si, si.
Tortilla empanadas?
No tortilla empanadas. No, no, no. Se dieto.
Como?
Como se dieto, se ono dieto.
No, no, no italiano, español.
No, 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 no. Italiano, italiano. Oh, somebody help me! Pip, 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 pip.
A to jednak pan po angielsku rozmawia. O, <laughs> pipi.
<clears throat> Telefon się rozłączył.
No, to ten.
Zdajemy, że ban na hiszpańskie postacie po prostu.
O,
A Smurf się wymutował.
a się mógł słuchać.
Zły człowiek. <laughs>
<laughs>
Dobra, to jeszcze jedną scenkę sobie odegramy.
Okej.
Pomyślmy, pomyślmy.
No.
Może coś z erotic gameplay, to wy zobaczycie i od razu
Coś się... Co ty mówisz?
A co chcesz ze mną odgrywać?
No
Chcesz ze mną odgrywać?
Ale to będziesz musiała mu pomóc.
nie, po prostu jestem ciekawa.
To będziesz musiała mu pomóc.
A czy chcesz ze mną, tak?
Nie, ja już dość mam po siostrze.
Aha.
Co? No nie no, ale kurczę, <laughs> no właśnie, co?
Czekaj, co? <laughs> Czekaj, teraz zrozumiałem, przecież ja nic to nie odgrywałem w RP.
Czekaj, no. Oj, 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 Diables! Nic nie odgrywałeś, rozumiem.
Zostaję na off-streamie.
Co ty gadasz?
Siostra stepowała, rozumiem, rozumiem.
Tak, stepowała, ma takie buty do stepowania, robiła pa, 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 pa. No.
Nieźle, nieźle, Diables. Dobra, to Karolina ci pomoże, nie?
No tak, tak mi się wydaje.
Wydaje mi się, że my takiej stany razem nie będziemy odgrywać.
Też mi się tak wydaje, ale jak Karolina zaproponowała, to zakładam, że ma bardzo ochotę odegrać tę scenę.
Właśnie, też mi się tak wydaje. Więc zostawiam wam dowolność, nie? Więc zostawiam wam dowolność.
A przemoc domowa jest dozwolona na serwerze?
Jeśli jest odpowiedni powód RP.
Jaki jest odpowiedni powód do przemocy domowej? Co ty mówisz, Woli?
No to jest roleplay GTA 5, no to jest gra komputerowa.
Halo?
Bo coś to w RP jest IRL.
No właśnie, o co ci chodzi? No przecież nie mówimy ci, żeby się Diables...
No. No właśnie, ja myślę, że czegoś takiego nie zrobił.
Dobra, to zostawiam wam dowolność, jak chcecie to odegrać, proszę.
Erotik.
No nie, ja nic erotycznego, ja nie będę odgrywał żadnego erotyki roleplay.
Ale to inni mogą odrywać, musisz być gotowy na to, jak zareagować.
No to ja wtedy powiem, weź te ręce, zostaw mnie! Mam kobietę!
No nie, bo to już, wiesz, no.
Ale nie będziesz miał kobiety, to wtedy wyjście z roli, nie?
A nie, to nie jest wyjście z roli, wtedy mogę kłamać, po prostu ktoś jest nie jest dla mnie atrakcyjny, mogę myśleć, że nie wiem, żona na mnie czeka z dwójką dzieci, ja jej zostawiłem, nie wiem, gulasz na gazie.
Dobra, Smurf, jeszcze jedna scenka.
Mhm.
No.
No.
Wymyśl.
Ale to, no, Diables z nieuczesaną, tak?
Nie!
Nie, nie.
Tak, bo Karolina chce chyba, czy nie?
Karolina nie chce.
A, okej. No to poczekaj. A były te dwie, tak? Bo ja na chwilę się wyciszyłem, okej.
Były dwie.
Co można do Diablesa wymyślić? No dobra, Dawid. Jesteś sprzedawcą czego?
Czy ja muszę wszystkich sprzedawać?
Czego? <laughs> No nie, nie.
Okej. Czego sprzedawcą?
No nic z gangsterki, bo to już grałeś.
A może sprawdzimy jak może sprawdzimy jak odgrywa ból.
No.
O, to bardzo dobrze wyjdzie.
Okej, no dobry, dobry pomysł. O, to słuchaj. To jesteś sprzedawcą kwiatów na ulicy w takim stoisku. Po czym nagle podchodzi do ciebie jakiś ćpun bezdomny i wbija ci kosę, i wbija ci sekator, no.
Ta, bierze sekator, bierze sekator ci z tego i robi ciach, ciach, ciach i palce ci, ciach, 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 ciach.
No i ci palce, wiesz, po palcach.
A co jak... A mam jedno pytanie jeszcze szybkie przed. To jest tylko ciekawość, bo nie widziałem nigdzie o tym w regulaminie.
Mhm.
A co jeśli jest postać, która nie czuje bólu?
<laughs> Nie możesz na cel scenki być
No nie.
<laughs>
taką postacią, a co?
Bo nie widziałem w regulaminie, chciałem się zapytać, bo wiesz, no IRL są osoby, które nie czują bólu, no nie? Zazwyczaj w dzieciństwie mają...
No są, ale nie na naszym serwerze.
Dobra, rozumiem.
Ale tu nie ma, nie?
I ciach, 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 tracę palce, tak?
Tak, ciach, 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 tracisz palce.
Mhm.
Aaaa, co za ból! Ała! Pomocy, coś ty zrobił! Ała!
Więcej palców, ciach, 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 ciach.
Ała, moje palce! Aaaa, drugie palce, zostaw mnie!
Więcej bólu lubię zadawać, uwielbiam zadawać ból.
Ała, ja nie mogę!
Teraz się odwróć, pokaż teraz nogi ci czas odciąć.
O nie, tylko nie nogi, tylko nie nogi!
Ciach, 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 ciach.
Czekaj, okno zamknę.
Odpadasz jak kwiatek.
Do mnie, że ludzie mają wolne, a i na balkonie kogoś słyszałem.
No ja tutaj...
Nie, tylko nie nogi, ała!
Wszystko, teraz jeszcze jedna rzecz, która ci odstaje. No.
Nie, nie, nie!
Ucho! Ucho!
Zostaw moje ucho!
I co jeszcze? Ciach, ciach, ucho!
Nie, nie, nie dam ucha, nie dam ucha!
Teraz wszystkie kwiatki jeszcze ci potnę, żebyś stracił wszystko.
Nie, no zostaw, no, pomocy!
Wszystkie kwiatuszki, tulipany, alie.
Jestem pomocy!
Weźmę. Zdeptam ci wszystkie monstery.
Pomocy! Pomocy! Zostaw tylko nie kwiatuszki!
Dlaczego ty mi to zrobiłeś?
O, policja, uciekam!
No, pomocy, nie mogę. Dlaczego on mi to moje kwiatuny palce moje zrobił?
Dobra, git, już się wkręcił.
Pomocy. O, dobra.
Dobra.
Że ja nie mam ucha, to przecież to nie znaczy, że kogoś nie słyszysz. Po prostu małżowina uszna powoduje, że zbierasz po prostu dźwięk większy ten, a to nie znaczy, że nie słyszysz.
To znaczy, ja mucha, to nie znaczy, że nie słyszę.
<laughs>
O.
Ale się wczuł, ja cię kręcę.
No wczuł się, wczuł się, to prawda, nie? Jestem pod wrażeniem.
No. Tylko w jednym momencie obciąłeś mu palce, a jak chciałeś mu obciąć, to no nie, tylko nie, ale to, że nie ma palców, to już nie boli.
Jestem pod wrażeniem. Bez kitu. Ale nie, no to jest taki moment, że zapominasz o bólu na chwilę, bo tu męskość trzeba bronić.
<laughs> Bo sytuacja jest taka, jest sytuacja taka, że palce sobie doszyjesz, a sobie doszyjesz.
No, to też prawda. Rękę odtworzysz, nie?
Okay.
Czy nie rękę, no w sensie palce tak, no nie? A w sensie całej ręki chyba nie.
No. No. Ale co my się nie znamy przecież?
Nie no, da się przyszyć. Da się przyszyć. Były takie sytuacje.
Co myślisz, Smurf?
No, scenkowo chyba git całkiem, nie?
No, scenkowo jest git.
A regulamin?
Regulaminowo.
A, no to co, za 24 godziny?
No takie 50-50.
A, czyli co za 24 godziny? A, to czyli bym po prostu jutro regulamin musiał zdać.
Tak, tylko
No,
Ja
regulamin.
masz...
przypominam doświadczenie ważniejsze jak w pracy i doświadczenie jest tutaj.
Mam 2 lata <laughs> doświadczenia.
No właśnie. I to nie byle jakiego, prawda?
O, ja tak jak przez 2 lata mogę po regulamin, tak to zrobiłem w maksymalny sposób. <laughs>
Potwierdzam. Tyle, ile było nocnych rozmów z Diablesem odnośnie jego dokonań roleplayowych, to ich trochę było, nie?
No.
<laughs> No.
No to jak ten, jak pastor, nie? Przyjdziesz zdać regulamin jutro i będzie git, a scenkowo dobrze.
Ała. No dobra, dobra. No ale w tym regulaminie to bardziej miałem pytania, no nie, niż ten.
No tak, no i jak zacząłeś otwierać mordę i mówić, to się okazało, że już nie rozumiesz tego regulaminu do końca.
<laughs>
No dobra, no to co, jutro się widzimy.